Zainteresowanie kwiatami jest spore. Nie można narzekać. Tak jak każdego roku ludzie przychodzą, pytają się o ceny, o gatunki. Bo wiadomo, każdy chce mieć jak najładniejszy towar i najbardziej ze względu na przymrozki ludzie się w pewnym stopniu obawiają. Kupić, nie kupić, czekają po prostu chyba do końca. Najważniejszym dniem sprzedaży to pewnie będzie wtorek i środa. Bo to już takie jest, będzie na pewno zainteresowanie ważniejsze. To jest wersja kwiaty drobnokwiatowe, doniczkowe. Kwiaty w produkcji większych trudności nie sprawiają, ale trzeba się na kwiatach znać. Trzeba od początku o kwiaty dbać. Nie sprzedaje się siana, kwiat musi być ładny, zdrowy i kondycyjnie też musi mieć swoją kondycję. Żadnych chorób, żadnych szkodników nie może kwiat mieć, bo ludzie na to patrzą. Dzisiaj chcąc być dobrym sprzedawcą, trzeba mieć dobry towar. A dobry towar to zawsze jest sprzedalny. I w moim temacie, jak my produkujemy kwiaty w Wąsoszu, kwiaty, mamy powodzenia na kwiatach rabatowych wiosennych i na kwiatach jesiennych i klientów zawsze mamy. I kwiaty zawsze mamy sprzedane. Tak. I zawsze życzę wszystkim moim konkurentom i ogrodnikom, żeby robili dobry towar. Bo dobry towar jest podstawą, no to się produkuje dla ludzi i dla naszych ukochanych zmarłych.